Pokazuję wam moje wszystkie palety. Więc zaczynajmy. I nie zwracajcie uwagi na ten balagan w tle. No teraz coś droższego, ale jak interesujecie się makijażem, to serio mega. Otóż mi się sypie tylko ten Bigling. Bigling mi się tylko sypie. I no, to jest Ingrid od Fagaty kolekcja Pina. No, szczerze pigmenty mogłaby mieć troszkę lepsze jak na swoją cenę. No wiem, kupowałam za 70 zł, więc no. Ale serio, bardzo przyjemnie mi się z tą pracuje i w ogóle, no i tylko mi się wydaje, że ona ma jakby nazwy trochę dziwne, na przykład Bino, Alex, Pina, Plastic, Bigling, Bigling i Drama. No nie wiem, albo Fake Baby, to nie wiem, czy mi się tak wydaje, ale bardzo przyjemnie się z nią pracuje, więc kozak. Z niej się da zrobić i naturalny moim zdaniem, i mocniejszy. Ja umiem zrobić tak naturalny w każdym razie. Lecimy do kolejnej. No znowu trochę droższa paleta, bo jednak też jakieś 70-60 zł. No od Wersow taka nude. Fajne. Pigmenty ma fajne. No albo chyba zmienię temat na pokazuję moje wszystkie rzeczy do makijażu, więc no. I no fajne, moim zdaniem mega się opłaca jak na swoją cenę. Wygląd też jest kozak, pigmenty, mówię, mogłyby mieć trochę lepsze. Kruszą się tak średnio, no ale jak masz tak trzymać, to lepiej nie, bo mi się przynajmniej wyślizguje, więc ocenka 9,5 na 10. Potem kupiłam na promocji za 36 zł taką paletę z Makeup Obsession. Też bym mogła mieć trochę lepszy pigment. Kupiłam je niedawno, więc nie są aż tak używane. No, ale mogłabym mieć trochę lepszy pigment. Za swoją cenę mega się opłaca, jakby była w oryginalnej cenie, to raczej bym jej nie kupiła, ale dobra. Ocenka 9,5 na 10. Makeup Obsession, taka normalna marka, wiadomo. To zastanawiam się nad kupnem takiej, tylko że innej serii, z falami i na jakiejś jednej kolorowej z tego. Więc moja ocenka 9,5 na 10. Teraz coś, co chyba było o też 60-70 zł. Otóż ta paleta. Jakby napisali, że ten cień jest w płynie, taki płynowy, to byłoby fajnie, ale niestety mi tego nie napisali. I tak chciałam zrobić swatch i mi się rozwalił. Pigment mogłoby mieć lepszy na swoją cenę, no ale fajnie można zrobić i mocny, i naturalny. No to w sumie widać, więc moja ocenka 8,5 na 10 przez ten pigment. No. Potem idzie Revolution. Ładna, mega pigment. Mogłaby mieć lepszy, za 30 zł opłacało się.
Kupiłam ją Hebe za tak naprawdę 30 zł. Pigment mogłaby mieć lepszy. Taka bardziej nude i dałoby się zrobić profesjonalny i naturalny makijaż. Więc dobra, jakby nie zwracajcie, czemu tam jest w ogóle McDonald's, po prostu robiłam makijaż, tak? Na lekcji akurat, ale no moja ocenka 10 na 10. W ogóle ładnie tak chmurę widać. No. Plus możecie mi pisać, czy nie kupić sobie paletę od Florence by Mills, jakby Mills są chyba 16 czy coś. Potem idzie Volare, jest w kolorach nude. To była moja pierwsza taka bardziej paletka profesjonalniejsza. Szczerze, pigment jest kozak. Ja ją kupiłam w ogóle za 13 zł. Złota, więc serio mega się opłacało, jakby pigment kozacki. Serio. Jak macie okazję, to kupujcie, serio, mega, milion na 10. Okej, teraz idzie na drogę Facebook. Tak, z kolekcji Facebook idzie paleta taka od Ingrid. Ładne pigmenty ma mega, znaczy no nie mega, ale no mógłby, no w sumie nie, są spoko jak na swoją cenę. O, tak wygląda. No jak widać, że tego już coś tam używałam. Mam i ogólnie co do mieszania to jest taka średnia, ale dałoby się coś tam zdziałać, wiadomo. Więc no. Moja ocenka 9,5 na 10. Potem idzie coś na promocji. A się na promocji po prostu moja mama ma koleżankę, a tej koleżanki córka pracuje w Maybelline i w L'Orealu, więc mam niższa cena, połowę tańsza i taka paleta kosztowała 10 zł. Serio, kozak macie, jak macie okazję, to kupujcie, są kozackie. Jakby mega. Milion 10, kozak. Potem idzie z Hebe, chyba tania, no tania jest 21 zł paletka. Taka Essence. No taka ładna w kolorach nude. Nude. Jeszcze nie miałam szansy robić jej makijażu, bo jakoś ostatnio nie chcę się tych robić, no ale ładna, moja ocenka 9,5 na 10. Więc idziemy po kolejną rzecz, paletkę. I uwaga, NYX. Tak, NYX. NYX to jest ogólnie moja pierwsza paleta z NYXa. A pracuje mi się z nią idealo. No serio, do mieszania jest kozak, pigment kozak. Ja kupiłam za 26 zł takie NYX. Serio, mega, mega polecam. Oczywiście milion na 10. Potem mam jeszcze dwie takie. Jedna jest Inglesa, druga jest Pupy, więc zaczniemy od Pupy. I w ogóle jak to brzmi. Tak wygląda.
No, sypie się, ale tak to moja ocenka 7,5 na 10. Potem idzie Inglot. Okej. Otóż to była taka delikatna paleta. No, tutaj sobie wybieram takie dwa cienie. Tutaj pewnie coś, tutaj mi się coś zepsuło, tutaj się zmieściło. No, ale to tyle z tej palety. Potem idzie ekologiczna paleta. Botanic. Umbra Botanic. Kupiłam ją na promocji za 20 zł. Serio, pigmenty ma fajne i na swoją cenę, bez promocji bym jej raczej nie kupiła, bo raczej nie lubię, gdy to tak się zamyka, bo ja często tak po prostu zostawiam. Więc no, moja ocenka 9,5 na 10. Więc jeszcze mam pokazać blisko do kamery. Nie ma niestety lusterka. Ale tak wygląda. I mam jeszcze taką bardziej neonowych odcieniach z B za 20 zł. W Biedronce Słocz ma kozackie. Używałam jej, ale rzadko, znaczy jeszcze jej nie używałam. Ale no. Plus moja ocenka 1 na 10, serio Słocza kozak. Jeszcze tyle paletek i pa! To była moja pierwsza paleta. Nie zwracajcie uwagi na to, co tam jest w środku, serio. Pracuje mi się z tym fajnie, bo to jest w pigmencie, jakby ktoś się pytał. Swatch. Nawet nie zamoczyłam za bardzo palca. Swatch ma fajną, moja ocenka 9,5 na 10. Potem idą Miss Sport. Taka mała Miss Sport pastelowa, fajna, jak za 10 zł. Ja kupiłam na promocji, się mega opłacało i pokażę wam jeszcze do kamery. A i w ogóle to jest taka rozpiska, że jest to takie numerki tutaj, takie napis. Macie tutaj ładnie kamerki. Więc no taka paleta. A tak serio to kupiłam po prostu dwie, mega podobne, o jak widać. Mega podobne, ale jednak to jest brokatowa, to nie. <laughs> No, więc moja ocenka 9,5 na 10 plus jeszcze jedna z Miss Sporta. Nie da się tego otwierać. No, taka fajna, naturalna. Dobra, może spróbuję zrobić makijaż przed kamerą. No, moja ocenka 9,5 na 10, próbuję wam zrobić sobie makijaż. Teraz, przed kamerą z wami. Skorzystam z pomocnego tego czegoś tutaj tam. Okej. W kąciki oka nakładamy jedynkę. Dobra, to jedynką może będzie... Może jedynką będzie ten. O, taki ten będzie jedynką. Bo ten będzie jedynką. Więc okej. Dobra. Jak to się robiło?
Okej, dwa się potem mieszało. Albo dobra, najpierw zrobię jeszcze już po drugiej stronie. Nie zwracajcie uwagi na to, że mi to nie wychodzi. Dobra, dwójkę. Dwójką może niech będzie. Ten. Ten na tym, dobra. O Boże, coś mi się przeciągnęło za mocno. No dobra. Dwójka będzie już trudniej, chciałam było trójka. Dwójka, tak, żeby trudniej za dużo zostało. Udało przeciągnę. I jeszcze coś tutaj dołożę. Teraz w ogóle zostało. A jeszcze mam pytanie, czy tylko mi jedna strona wchodzi lepiej, druga gorzej? Dobra. Wygląda to nawet spoko, jak na mnie. Potem trójka tutaj na kącikach. Naszą trójką może niech będzie złoty. Jak ktoś by nie wiedział, to ten złoty. Hej. Ten pędzelek jest mało. Zwracajcie uwagę na moją minę. Więc no. Dobra, jeszcze trochę może. A czwórką jest po prostu na dole tak przeciągnięcie, ale spróbujemy czwórkę jeszcze gdzieś wcisnąć. To fajne, bo czwórka to jest taki biały, o, taki biały. Dobra, teraz wycieram, gdzie po prostu coś mi nie wyszło i wracam. Dobra, jeden wacik jest, więc wycieram to. Wytarłam to, co nie wyszło mi za bardzo i teraz sobie będę blendowała jakby pędzelkiem innym. A, dobra, mam pędzelek, to będę blendowała. W ogóle jak chcecie, żebym coś więcej nagrywała, to piszcie. Dobra, nablendowałam, moim zdaniem wyszło serio ładnie, ładnie. Nie, więc okej. Jak chcecie więcej filmików, to piszcie. Nie wiem, co to robi migałka, ale nara!